Siemanko, cześć, witam. Tutaj na streamie sprzedajemy lucika. Ostatnie sprzedawanie, szóstego lipiec, jak, jak tutaj wszystko dobrze kojarzę. I kilka spraw takich na sam początek przed rozpoczęciem. Dread Cleavery i tak polecą do Rashida, więc nie musicie mówić, że zrobiłem błąd i, i żebym je trzymał do Gina. Druga sprawa, materiał może być przerywany, dlatego że u mnie burza tutaj hula i może mi wydupcyć komputerek albo neta, więc może być tutaj, może czegoś brakować. Yy, I trzecia sprawa, trzecia sprawa, aha, zaczynamy z hajsem czterdzieści sześć i sześć, jak coś na sam początek. A, i ostatnia sprawa, chyba najważniejsza, to nie jest tak, że ten lucik jest w całości zebrany przeze mnie solo. Tutaj są y, hunty z solo huntów, duo i w trójkę, więc y, już się rozliczyłem wcześniej, ale jak coś, to nie jest tak, że ja sobie w dwa miesiące te wszystkie przedmioty, które dzisiaj będę sprzedawał i pójdą, niektóre pójdą na market, wszystkie sobie sam zdobyłem. Nie, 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 nie. To tak, tak to nie jest. Dobra, to jak widzicie jestem svargrond, lecimy od początku tutaj Rashidem i życzę miłego oglądania, zostawcie łapkę i tyle. Pierwsza tura Rashida i lecimy z kulkami. Raz, dwa, trzy. Poszły. Druga tura Rashid, tak samo jak na razie tylko i wyłącznie z kulki. Raz, dwa, trzy. Trzecie podejście do Rashida. High trade'ik. Cyk. No i co my tu mamy? Buciki. Helmeciki, buciki, magma coat, terra buty, terra hood, lightning pendanty nie, magma legi tak, terra legi tak, skulki pozostałe też, terra mantle tak i monokle też. Wszystko? Wszystko. Następne podejście Rashid, Rage'ik, lightningi do końca. Tutaj też reliki, glacjery, pendanty nie, to też nie, asasinki jak najbardziej, chaos też, krystal też, dread cleavery też, hehe, glacjery, meduski, demon, demon rage, M P A i jest profit, glacier, I lecimy dalej. I Rashid, Rashidek następny. High. Trade. Atlesy, cyk, cyk, stilki, cyk. War Axy, cyk, spikedy, reliki pozostałe, skullcrackerek, wile. Dalej lecimy. Tradzik. Defringi, War Axy, pendulet, pendanty, nie, Nightmary, Shoesy, Platinumy, Sceptery, Rift, Rift, Noble. I wsio, z Rashida już wsio. Sprzedajemy diamenciki. High trade, cyk, cyk i lecimy. Tutaj trochę to może trwać. Poklikamy. No i poszło. I cyk, gemy sprzedajemy. Cyk, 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 cyk. I wsio. Cyk, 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 cyk. Dalej. High trade'ik. Sell. Rybki lecą i poleciały. I tutaj sprzedajemy sobie fokusy i tak dalej. Spellwavery, fokusy, Jade Hacik i tyle. No i sprzedajemy. Cyk. Wojki, dekaje, voodoo, wandziki, defiansy, kosmiki. No to jest wsio. Cyk. Nah'bobik, Fire Axik, Glorious, Butchers. No i tyle. Ostatnie podejście do Nah'boba. Cyk, cyk, Blue Robik, Bootsy, Fire Swordzik, Crown, Shadow, Crowni. Tyle. Wsio. Oficjalnie już oddajemy hajs, wszystko sprzedane, reszta na markecie. Zaraz pokażę jeszcze market. Deposit all pięćdziesiąt siedem z hakiem, pięćdziesiąt siedem i pół. Jest, wszystko poszło już do banku. No i oczywiście market. Itemy greenowe i tam niektóre zapomniałem, już się sprzedają. Tutaj można zobaczyć, wszystko jest, się sprzedaje. G S-y, spory będzie zastrzyk też. Myślę, że w okolicach piętnastu to wszystko też będzie.
Może więcej. Coś, coś, coś takiego. Rekord pobity to chyba nie jest, jeżeli chodzi o ogólnie poprzedni odcinek też, ale wynik naprawdę też fajny. Tyle, tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę. Zostawcie łapkę. Komentarz i tyle. Elo, na razie. Pa, pa.